5 powodów, dlaczego babka opada. Poznaj najczęstsze przyczyny opadania babki. Po pierwsze, zbyt krótki czas pieczenia. Piekarniki są różne i różnie pieką. Czas pieczenia powinien być zawsze dostosowany indywidualnie do Twojego piekarnika. Czasy pieczenia podawane w przepisach są orientacyjne i chociaż sprawdzają się dla większości piekarników, wcale nie muszą w Twoim przypadku. Numer 2. Gruba forma do babki. Babka w takiej formie będzie wymagała zdecydowanie dłuższego pieczenia, ponieważ grubsza forma będzie się dłużej nagrzewać. Numer 3. Słaba mąka. Jeśli używasz mąki niskiego typu z niską zawartością glutenu, babka może opadać po upieczeniu. Mąka tortowa nadaje się do babki tylko jeśli jest sprawdzona i dobrej jakości. Jeśli masz wątpliwości, użyj mąki typu 550. Numer 4. Zbyt mocne ubijanie jajek. Jeśli Twój przepis na babkę opiera się na ubitych jajkach, w przypadku robotów planetarnych warto ubijać je dłużej, ale na średnich obrotach miksera. Dzięki temu uzyskasz bardziej stabilną pianę, odporniejszą na późniejsze mieszanie. Numer 5. Zbyt dużo proszku do pieczenia. Występuje rzadko, ale może się zdarzyć. Więcej nie oznacza tutaj lepiej. Zbyt duża ilość proszku powoduje najpierw intensywny wzrost, a później zapadanie się ciasta.